Siemanko, na początku tego materiału oczywiście losujemy sobie dwóch zwycięzców z ostatniego odcinka, pięćdziesiąt pięć komentarzy zostawiliście, no i zobaczymy, kto sobie wygrywa, a zwycięzcami jest Art Dytryk, ty już u mnie kiedyś wygrałeś, więc gratulacje dla Ciebie po raz kolejny, mordko, dlatego się opłaca oczywiście wpadać codziennie na odcinki, no i Mateusz, gratki dla Was, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka i do kolejnych konkursów. Także siemanko, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku macie do wygrania skina, jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i obejrzyjcie materiał do końca, bo bardzo mało e, ludzi ogląda materiały do końca i są gorsze wyświetlenia, a jeżeli są gorsze wyświetlenia, to gorszy skin do wygrania, więc no tak mówię, lepiej oglądać do końca. No i pamiętajcie, że wpisując sobie tutaj kodzik WEROETY macie dziesięć procent więcej do depozytu. Dodatkowo mm, macie również raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć aktywnych konkursów na skiny dla Was. No i żeby sobie do nich dołączyć, wystarczy używać mojego kodu WEROETY. Na przykład jak sobie wpadcie ósemeczkę już, to możecie sobie wygrać dwa skiny i wam się pojawi na ekranie skiny, które wygracie. A w dzisiejszym materiale robimy sobie taką akcję, że otwieramy sobie skrzynkę, słuchajcie, em, Luxurious Case. No i to, co dropnie z tej skrzynki, leci jeszcze dodatkowo dla Was na e, giveawayka, więc jeszcze taki Kumicho Dragon dla Was, kolejny giveaway będzie za chwilkę utworzony, proszę bardzo, osiemdziesiąt siedem złotych. No i pyk, dodaj, no i dajmy sobie, że, że trzeba wpłacić dyszkę, żeby sobie móc wygrać takiego digielka, więc proszę bardzo, kilka aktywnych konkursów macie, a ja w dzisiejszym materiale spróbuję sobie jakiś ciekawy proficik zrobić. Mamy trzy tysiące dwieście piętnaście złotych, no i będziemy próbowali z tego zrobić jakiś fajny profit, więc słuchajcie, może na sam początek ja bym sobie wziął skrzyneczkę na przykład, słuchajcie, Anarchy Case. No i tą skrzynkę Anarchy Case sobie otworzymy trzy razy po trzy razy. No i zobaczymy, czy będzie fart, czy tego farta nie będzie. sześćset trzydzieści złotych płacimy, a dropi nam, proszę Państwa, siedemset czterdzieści sześć, więc jak najbardziej spoko. Pierwsza, pierwsza tutaj tura dała nam proficik, więc zobaczymy, co dalej. No dalej niestety zdecydowanie gorzej, dalej niestety zdecydowanie gorzej, tutaj będą pewnie trzy stówki, no niestety trzy stówki, więc do trzech razy sztuka, oby teraz coś mocnego, no i słuchajcie, nie ma tego mocnego, nie ma tego mocnego player to D Z digielek, no dobra, no cóż, no otwieranie skrzynek na razie nie po naszej myśli, ale oby jakieś ciekawe batelki dzisiaj coś przyniosły, no i spróbujemy też takie skrzynki dzisiaj otworzyć, których tak często się nimi, słuchajcie, nie posługujemy, więc na sam początek na rozgrzeweczkę osiem skrzynek, pięć procent na bridge, A W P-czkę, no i zagrajmy sobie standardowy trybek, nie underdoga, tylko standardowy trybek sobie zagrajmy na trzy osóbeczki, trzysta sześćdziesiąt jeden złotych, no liczymy na to, że przynajmniej dwie takie A W P-ki dropną i jakiś to profit dla nas będzie, więc no co, no lecimy, startujemy, no i sprawdzamy, startujemy, sprawdzamy, let's go, standardowy trybek, więc liczymy na to, że A W P-czki tutaj jak najbardziej dla nas będą sobie wpadały. No okej, no na razie ich nie ma, na razie ich widzowie nie ma, ale co będzie dalej, co będzie dalej, no to za chwileczkę się przekonamy. Może też być tak, że na przykład żadna A W P nie dropnie, wtedy będzie, no wtedy będzie lipka. Krótko mówiąc, wtedy będzie lipka, ale niestety A W P Bridge leci za tysiąc dziewięćset szesnaście złotych Factory New, ale niestety dla mojego rywala bota Alexa, zobaczcie jaki Jaki to jest po prostu traf, trzysta sześćdziesiąt jeden złotych tylko kosztował, słuchajcie, ten mm, batelek, a W P K tysiąc dziewięćset szesnaście, więc no, no mocno, mocno. E, ale jakby tutaj dla nas się teraz pojawiła taka sama i by było losowanie, no to byłyby naprawdę fajne emocje. E, więc, no więc nic, więc klops, więc trzeba było grać underdoga, trzeba było grać underdoga, byśmy mieli dwa tysiące złotych na sam początek profitu, a tak to musimy uznać wyższość niestety bota. Mm, no ale w takim razie ja bym spróbował jeszcze raz, y, jeszcze raz po prostu, jeszcze raz coś takiego. Dorzuciłbym takie lorki i e, siedem skrzyneczek, standardowy trybek, jeszcze raz procentóweczki, spróbujemy. No jeżeli się nie uda, to będziemy chcieli jakieś, słuchajcie, zwykłe case otwierać. No i przede wszystkim piszcie w komentarzach, e, co chcecie oglądać, jakie chcecie oglądać odcinki, na przykład czy chcecie oglądać jakieś challenge. E, no i ta osoba, która napisze jakiś fajny pomysł, dodatkowo jeszcze ode mnie dostanie skinka za dwie dyszki, więc myślę, że naprawdę fajna opcyjka, więc pomysły w komentarzach dawajcie. E, no i będę wam przede wszystkim wdzięczny. Słuchajcie, no na razie bez historii, na razie bez historii ten odcinek, e, przegrywamy e, drugiego battla, znaczy no jeszcze nie przegrywamy, ale no nic nam nie dropnęło, więc jak nic nie dropnie z tego, no to można powiedzieć, że to będzie jak porażka, jakbyśmy wygrali. No jest ta wupka niestety, e, gałęźnica dla Botarossa, ale spokojnie, bo lorek tutaj może się pojawić, może się pojawić, this is fine, e, chicken, e, no nożyk się nie pojawia, tylko pojawia się taki klopsik, więc niestety kolejny battle przegrany. W takim razie lecimy sobie teraz. No i tutaj walniemy sobie teraz All Star Case'a dziesięć razy na cztery osoby, standardowy trybek. No i tutaj już naprawdę liczę, e, no że wreszcie to szczęście, kurczę, nam będzie sprzyjało, no bo no nie oszukujmy się, ostatnio, kurde, nie chce nam nic ciekawego dać tu takiegoś skinka mocnego do wygrania, ale jest Stylu sto dwa złote warty, standardowy trybek, okej, więc takie nalepeczki stylu jak najbardziej, o mój Boże, Titana trafiliśmy, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy złote! dwa tysiące osiemset, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy złote, widzowie. Co tu się wydarzyło? Co tu się w tym momencie wydarzyło, to ja nie mam pytań, widzowie. Wow, naprawdę wow, naprawdę wow, ja już jestem spokojny, ten battle już jest, widzowie, wygrany. Ten battle już jest, widzowie, wygrany. Oby teraz moi rywale również jakieś mocne trafy trafiali. Dawajcie, dawajcie, teraz jak najlepsze trafy, żebyśmy jeszcze więcej wygrali. No i zostawiamy sobie tą wlepę, ale drop, ale widzowie drop. Tutaj jeszcze Entropik, nie wiem nawet co to jest, szczerze mówiąc, za drużyna. Trzy skrzynki nam jeszcze zostały, tutaj kolejne Tylo za stóweczkę jak najbardziej przyjmujemy. Ale dropo, ale dropo, cztery dwa zero to jest chyba po prostu szczęśliwa liczba, zobaczcie co tam było. L D L C jeszcze, L D L C tam jeszcze było, jakby dropnęło, to by było naprawdę coś pięknego. E, jest Stylu jeszcze raz, naprawdę fenomenalna bitwa, naprawdę fenomenalna bitwa, cztery tysiące sześćdziesiąt cztery złote, więc pięknie, więc naprawdę pięknie. Mm, słuchajcie, wejdźmy sobie tutaj e, i, i co? No i na przykład sprzedajmy sobie tutaj coś, co tu będzie dużo warte. Wyświetl niedostępne przedmioty, dobra, tego nie chcę, to tak, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy.
To sprzedamy, e, tu jeszcze to Tylu sprzedamy, tu jeszcze Enviasa sprzedamy, Tylu, to sobie zostawimy. No i naprawdę jest fajnie, naprawdę jest fajnie. W takim razie jeszcze jedna batelka. E, no i jak nam tak dało, to możemy sobie teraz coś, no, na coś mocniejszego pozwolić, więc słuchajcie, ja bym sobie zagrał teraz tak, Weapon Case'a cztery razy za tysiąc sto złotych na cztery osoby jeszcze raz, nie, na trzy osoby tym razem, na trzy osoby tym razem bym to zagrał. E, no i tutaj jakby nam też oddało, byłoby pięknie. No i za to tysiąc dwieście spróbujemy sobie jakąś mocniejszą skrzynkę na koniec, y, m, otworzyć, no bo naprawdę bardzo fajny drop, bardzo fajny drop, naklejka Titanów, e, więc mocno, mocno. No niestety, gloczek standardowy, e, trybek leci dla Dragon Tato, leci dla Bota Michaela, więc nie fajnie, bo tutaj te fioletowe skiny są naprawdę dużo warte. I U S P-czek również nie leci dla nas, tylko dla mojego rywala. Więc fajnie by było, jakby teraz dla nas coś mocnego wyleciało, jakiś fioletowy skinek, no ale jak nawet jak wyleci fioletowy skinek w takim samym stanie, to my to przegramy, bo on ma po sto trzydzieści złotych tutaj, więc no dobra, no przegrywamy. Mogło być lepiej, ten batelek mógłby być lepszy, trzeba było grać znowu tutaj underdożka w takim razie. No dobra, w takim razie lol, tysiąc dwieście dwanaście złotych i dwanaście groszy. Ciekawe, ciekawe. No to co widzowie, na sam koniec ja bym sobie zagrał, e, tego Supreme Knife Case'a, więc sprzedajmy sobie tutaj na szybciorka kilka wlepek. E, no i zagramy sobie tego Supreme Knife Case'a. E, let's go, case batelek, pyk. E, na cztery osoby, na cztery osoby chyba zagramy, na cztery osoby chyba zagramy. No i albo się uda jeszcze na sam koniec takie machnięcie, taki mocny dropping na sam koniec, albo niestety, niestety przerżniemy. Ale zobaczymy, zobaczymy widzowie, let's go, let's go, lecimy. Lecimy, standardowy trybek, tutaj może się naprawdę dużo wydarzyć, słuchajcie, niestety lorek, niestety lorek, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych, pięć czterysta byłoby na sam koniec, jeszcze wygrany byłoby pięknie, no niestety tak nie jest. E, mamy jeszcze troszkę pitosiku, więc stać nas na jedną skrzynkę Gamma Doppler jeden procent, więc słuchajcie, mm, czemu by w sumie nie skorzystać z takiego bateleczka na sam koniec. Pyk, standardowy trybek, cztery osoby, jedna skrzynka Gamma Doppler, jakby Butterfly wyleciał, byłoby pięknie. No zobaczymy w każdym bądź razie, czy, czy wyleci, czy nie wyleci. Let's go, mm, kostki tutaj dodane. No i sprawdzamy, no i sprawdzamy, czy będzie coś mocnego na sam koniec. Widzowie, wyleciał, ale nie dla nas, za pięć tysięcy siedemset dwadzieścia dwa złote Doppler, rozumiecie to? Co to jest za odcinek mocarny? To by było na tyle, jeżeli wam się spodobał, łapka, subek, komentarz i trzymajcie się, siemanko, yo!